Cześć wszystkim! Dzisiaj postanowiłam nagrać film o tym, jaka jest najskuteczniejsza działka płodności. Wiele z Was pytało mnie o to, więc postanowiłam zebrać wszystkie informacje i podzielić się nimi z Wami. Omówimy różne metody, porównamy ich skuteczność, a także porozmawiamy o tym, co warto wziąć pod uwagę przy wyborze odpowiedniej dla siebie. Zapraszam do oglądania. Hej wszystkim! Dzisiaj zagłębimy się w temat, który od wieków nurtuje ludzkość – płodność. Chcemy odpowiedzieć na pytanie, jaka jest najskuteczniejsza działka płodności, czyli co tak naprawdę wpływa na nasze szanse na poczęcie dziecka. Zaczynamy od przyczyny problemów z poczęciem. To naprawdę złożona kwestia, bo nie ma jednej, prostej odpowiedzi. U kobiet może to być związane z zaburzeniami hormonalnymi, N P, niedoczynnością tarczycy, zespołem policystycznych jajników P C O S, problemy z jajowodami, endometrioza, a nawet strefa czynnościowa macicy. U mężczyzn przyczyna może być niski poziom plemników w nasieniu, słaba ruchliwość plemników, zaburzenia hormonalne, zanieczyszczenie środowiska, nawet stres. Czasem przyczynę trudności w poczęciu trudno jest jednoznacznie określić i wtedy potrzebne są szerokie badania. Pamiętajcie, że nie jesteście sami z tym problemem i pomoc specjalistów jest niezwykle ważna. Nie bójcie się szukać wsparcia u ginekologa, androloga czy lekarza specjalizującego się w leczeniu niepłodności. A teraz przejdźmy do rozwiązania. Oczywiście, medycyna współczesna oferuje wiele metod wspomaganego rozrodu, takich jak in vitro, inseminacja czy I C S I. To skuteczne metody, ale również kosztowne i emocjonalnie obciążające. Dlatego warto zastanowić się nad naturalnymi sposobami wspierającymi płodność. To nie oznacza, że mamy zrezygnować z pomocy medycznej, ale możemy wspomóc proces poczęcia naturalnymi metodami. A co stosowali nasi przodkowie? To fascynujące, jak wiele wiedzy na temat płodności posiadali ludzie wiele wieków temu. Obserwacja cyklu miesiączkowego, stosowanie naturalnych metod planowania rodziny, używanie zioł o właściwościach wspierających płodność. To tylko niektóre z metod, które były stosowane. Na przykład, wiele kultur wierzyło w moc pewnych roślin, jak N P. Rumianek, który miał łagodzić skurcze macicy i wspierać prawidłowy przebieg cyklu. Innym przykładem jest żen-szen, który był używany do poprawy jakości plemników. Oczywiście, nie wszystkie te metody są naukowo udowodnione, ale warto się z nimi zapoznać i zastanowić, czy mogą być dodatkiem do innych metod wspierających płodność. Pamiętajcie jednak, że przed zastosowaniem jakichkolwiek zioł lub suplementów należy skonsultować się z lekarzem. Pamiętajcie, że droga do poczęcia dziecka może być długa i trudna, ale nie poddawajcie się. Szukajcie wsparcia u bliskich, specjalistów i pamiętajcie, że jesteście wspaniali i zasługujecie na szczęście bycia rodzicami. Hej wszystkim! Dzisiaj zagłębimy się w temat, który dla wielu par jest niezwykle ważny – płodność. Wiele osób szuka skutecznych metod na poczęcie dziecka, a internet jest pełen różnych porad, często sprzecznych i niepotwierdzonych. Chcę dziś porozmawiać o tym, co często nazywane jest konspiracja poczęcia, czyli o tych mniej konwencjonalnych, a czasem wręcz tajemniczych metodach, które krążą w ludowych przekazach. Spiski i modlitwy to brzmi tajemniczo, prawda? Wiele kultur ma swoje własne, przekazywane z pokolenia na pokolenie, rytuały i wierzenia mające pomoc w poczęciu. S A to często praktyki związane z natura, cyklami księżyca, a także modlitwy i prośby do bóstw o błogosławieństwo. Niektóre z tych praktyk opierają się na obserwacji przyrody i cykli kobiecych, inne na wierze w nadprzyrodzona moc. Na przykład, w niektórych kulturach wierzy się, że spożywanie określonych pokarmów, takich jak na przykład figi czy daktyle, zwiększa płodność. Inne praktyki obejmują noszenie specjalnych amuletów lub talizmanów, które mają chronić i wspierać poczęcie. Oczywiście, nie ma naukowych dowodów na skuteczność tych metod, ale dla wielu osób stanowią one ważny element duchowej drogi do rodzicielstwa. Warto pamiętać, że wiara i spokój ducha mogą mieć pozytywny wpływ na psychikę, a stres jest jednym z czynników, które mogą utrudniać zajście w ciążę. Dlatego też, nawet jeśli nie wierzymy w magiczną moc amuletów, sam akt modlitwy czy skupienia się na pozytywnych myślach może być korzystny. Należy jednak pamiętać, że te praktyki powinny być traktowane jako uzupełnienie, a nie zamiennik profesjonalnej opieki medycznej. Podsumujmy to. Nie ma jednej, magicznej metody na zagwarantowanie poczęcia. Wiele czynników wpływa na płodność, zarówno u kobiet, jak i u mężczyzn. Praktyki związane ze spiskami poczęcia opierają się głównie na wierzeniach i tradycjach, a ich skuteczność nie jest naukowo potwierdzona.
Kluczem do sukcesu jest zdrowy styl życia, regularne badania lekarskie i co równie ważne pozytywne nastawienie i cierpliwość. Pamiętajcie, że droga do rodzicielstwa może być długa i wymagająca, ale warto o nią walczyć. Jeśli macie problemy z poczęciem, nie wahajcie się szukać pomocy u specjalistów. Oni są w stanie udzielić Wam profesjonalnej porady i wsparcia.